Dzisiaj rozwiążemy 64. stronę ćwiczeń. Pamiętajcie, że jeżeli podobają Wam się te materiały, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żebym wiedział, czy chcecie, żebym przygotowywał kolejne nagrania. Także zaczynamy od zadania 9 na stronie 64. 6 podzielić na 3 to 2, więc 2 dzielone na 2 to 1. 18 podzielić na 3 to 6, więc 12 podzielić na 6 to 2. 4 dzielone na 1 to 4, więc 20 dzielone na 4 to 5. 15 dzielone przez 3 to 5, więc 55 dzielone przez 5 to 11. 15 dzielone przez 3 to 5, a 5 dzielone na 5 to 1. 10 podzielone na 5 to 2, a 6 podzielone na 2 to 3. 30 podzielone na 15 to 2, a 14 podzielone na 2 to 7. 28 podzielone na 4 to 7, więc 35 dzielone na 7 to 5. I przechodzimy do zadania 10. Skracaj ułamki, dopóki nie utrzymasz ułamka nieskracalnego. 6 dwunastych możemy podzielić, już widać, obustronnie przez 2, czyli pozostaje nam 3 szóste i to możemy podzielić przez 3, czyli 1 druga. 24 i 60 możemy to podzielić na 2, czyli zostaje nam 12 trzydziestych. To możemy też podzielić na 2, czyli tu pozostaje nam już 6 piętnastych. A to możemy podzielić na 3 i zostaje nam wtedy 2 piąte. 50 i 75. Możemy to podzielić na przykład na 5, czyli zostaje nam 10 piętnastych. To również możemy podzielić na 5, wtedy zostaje nam 2 trzecie. 12 sześćdziesiątych. Górę i dół możemy podzielić przez 2, czyli zostaje nam 6 trzydziestych. Możemy to dalej podzielić na 2, to zostaje nam 3 piętnaste i możemy górę i dół też podzielić przez 3, to zostaje nam 1 piąta. Mamy 15 osiemdziesiątych, górę i dół możemy podzielić przez 5. Wtedy mamy 3 szesnaste.
Wypisz wszystkie ułamki nieskracalne o mianowniku 10. Czyli to są wszystkie tak naprawdę, których nie możemy jakoś tutaj podzielić przez wspólną liczbę. Czyli na przykład 1 dziesiąta jest niepodzielna. Już 2 dziesiąte możemy, bo górę i dół podzielimy przez 2. 3 dziesiąte jest niepodzielne. 4 dziesiąte jest, no bo też możemy to podzielić na 2. 5 dziesiątych jest podzielne, bo możemy to podzielić górę i dół przez 5. 6 dziesiątych jest podzielne, bo możemy podzielić górę i dół przez 2. 7 dziesiątych jest niepodzielne. 8 dziesiątych jest podzielne, bo możemy górę i dół podzielić przez 2. I 9 dziesiątych jest również niepodzielnych. I wypisz wszystkie ułamki nieskracalne o mianowniku 7, no, czyli tak samo 1 siódma. Potem mamy 2 siódme, bo siódemki nie podzielimy przez 2. 3 siódme, bo siódemki też nie podzielimy przez 2. 4 siódme, bo siódemki nie podzielimy przez 4, ani 2. 5 siódmych, bo siódemki nie podzielimy przez piątkę. No i 6 siódmych, bo siódemki nie podzielimy przez 2, ani przez 3. A 7 siódmych to 1 po prostu. Zapisz w postaci ułamka i skróć, jeśli to możliwe. Jaka to część godziny? 10 minut to 10 sześćdziesiątych, czyli 1 szósta. A tu mamy 15 sześćdziesiątych, czyli górę i dół możemy podzielić przez 15, czyli to 1 czwarta. Jaka to część minuty? 10 sekund to jest 10 sześćdziesiątych, a 10 sześćdziesiątych górę i dół możemy podzielić przez 10, czyli 1 szósta. 25 sekund to jest 25 sześćdziesiątych. Górę i dół możemy podzielić przez 5, pozostaje nam wtedy 5 dwunastych. Jaka to część doby? 9 dwudziestych czwartych. Także górę i dół możemy podzielić przez 3 i zostaje nam wtedy 3 ósme. A 20 godzin to jest 20 dwudziestych czwartych. I górę i dół możemy podzielić przez 4. Czyli pozostaje nam 5 szóstych. Jaka to część kwietnia? Kwiecień ma 30 dni, także 6 trzydziestych. Górę i dół możemy podzielić przez 6, czyli to jest 1 piąta. I 21 trzydziestych. Górę i dół możemy podzielić przez 3, czyli to 7 dziesiątych. I przechodzimy do zadania 13.
Zapisz w postaci ułamka i skróć, jeśli to możliwe. Jaka to część centymetra? Mamy 7 mm, w każdym centymetrze jest 10 mm, czyli to jest nieskracalne. Tu mamy 6 dziesiątych, górę i dół możemy podzielić przez 2, czyli mamy 3 piąte. Jaka to część metra? 20 cm, w metrze mamy 100 cm. Górę i dół możemy podzielić przez 20, czyli 1 piąta. I 75 cm to jest 75 setnych metra. No i górę i dół możemy podzielić przez 25, czyli w tym wypadku to jest 3 czwarte. Jaka to część decymetra? 2 cm, a w decymetrze mamy 10 cm. Górę i dół możemy podzielić przez 2, czyli to 1 piąta. Tak samo tutaj mamy 5 dziesiątych. Górę i dół możemy podzielić przez 5, czyli 1 druga. Jaka to część kilometra? Mamy 400 metrów i w kilometrze jest 1000 metrów. Górę i dół możemy na początek podzielić przez 100, czyli możemy tutaj skrócić po 2 zera i mamy 4 dziesiąte. Górę i dół możemy podzielić przez 2, zostaje nam wtedy 2 piąte. No i 750 tysięcznych. Także na początku możemy podzielić górę i dół przez 10, czyli skracamy tu 0. No i tu już mieliśmy przykład 75 setnych to 3 czwarte. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę. Zajrzyjcie do opisu filmu, znajdziecie tam link do rozwiązań całych ćwiczeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.